Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Supermarket Together. Pamiętajcie, w poprzednim odcinku odblokowaliśmy kolejny poziom, jesteśmy teraz dosłownie bankrutami, mamy tylko dwieście pięćdziesiąt dwa dolary. E, no ale cóż, odpalimy po prostu ten dzień. No nie stać nas w sumie na nic, musimy zbierać kasę, nie mamy żadnych długów, więc jest ok. E, no i cóż, tutaj mamy... Nie, znaczy zdobędziemy poziom pewnie, piąty. E, I wtedy nie wiem, co zrobimy, bo nie będziemy mieli kasy, więc pewnie poczekam, aż uzbieramy. No ale chciałbym pójść w tym kierunku, myślę może. Kurczę, się nie wiem. W którym kierunku by pójść. Możemy iść albo w to, podstawowe produkty dwa, albo w napoje gazowane. I to jest właśnie dylemat, nie? W co by tutaj pójść? Mamy już pierwszych klientów, mamy tutaj sery, dużo serów. I się ludzie cieszą, mamy dużo serów. No i musimy w końcu tą kasę zacząć zbierać autentycznie. Jeśli będziemy musieli potem coś kupić, jakieś produkty czy coś, bo nie będziemy mieli w ogóle kasy. Bo już nam się i tak mleko już kończy, więc trzeba będzie je kupić, niestety. No ale dobra, zobaczymy, co tutaj pan sobie kupił. Herbaty, ser, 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 mleko, wodę. O, dwadzieścia siedem dolarów. Się uzbierało. Nawet. Proszę, dziękuję. My będziemy, to mówię, powoli sobie zbierać tą kasę. Trzeba zbierać. Więc no. Musimy to pozbierać, autentycznie musimy. Musimy mieć kasę. Kasę na produkty. Więc no. Hop. Też duże zakupy. Widzę, wszystko powyżej dwudziestu dolarów mamy. A pewnie zaraz się pojawi ktoś, kto zepsuje wszystko i robi, no właśnie, za mniej niż tyle. Ale ja autentycznie chyba zamówię te mleko już. Mamy produktów mleczne. Gdzie jest mleko? Tu jest mleko, hop. Mleko już sobie kupię. Mleko już kupiliśmy. Żeby je wystawić. Mleko nie jest takie jeszcze drogie, więc to jest ok akurat. Są droższe produkty. Ale no tego potrzebowaliśmy. No i tyle. Weźmy to. Wyłóżmy te mleka. Mamy ich trzydzieści. W sumie następne to chyba byłby ryż do kupienia i płatki. Eee, czy powiedziałbym bardziej ryż. To trzeba będzie kupić. No, ryż będzie jako następny do kupienia na pewno. Więc to się zamówi, ten ryż później. Hop, półtora dolara, nie no to będę akurat już dawać do recyklingu, bo półtora dolara może zawsze dużo zmienić. E, dobra, produkty podstawowe, ryż czterdzieści osiem dolarów to kosztuje aż. A i tak jesteśmy jak na razie na plus, nie? To jest ten plus. <laughs> Ale plusuję dzisiaj. No dobra. Mm. Masło, masło, jogurt, ryż. No, no, no ryż. Ile muszę? Nienawidzę cię. Tyle muszę ci wydawać? Okej. Woda. No, takie lipne, bo będą zakupy, mi się wydaje, ale jednak nie.
Hop. Hop. Proszę, reszta. Co tutaj ty kupisz? Aha, tylko tyle. No to się nie polubimy z takimi zakupami. Okej, tutaj widzę, tak, tak. Też dosyć spore zakupy zrobione, co mnie cieszy. I kurde, ile ludzi naraz wychodzi nam tutaj. Nie mam nawet czasu, żeby tutaj coś zrobić, cokolwiek. Muszę wszystko ciągle obsługiwać tych ludzi. Aha, tylko tyle. I jeszcze taka reszta. Uwielbiam takich ludzi, po prostu, że muszą tak dawać takie nominałami wielkimi, nie? Ja potem muszę yy, to ogarniać, ale dobra. To idziemy po ten ryż. Hop. Mamy czterysta sześćdziesiąt dolarów, więc już jest troszeczkę lepiej z naszymi zasobami dolarowymi. Okej, ryż daliśmy już. No i jak na razie to zbieramy tą kasę, no. Hopsa. Na pewno będziemy już, myślę, na plus, jeśli chodzi o pod koniec dnia. Więc no, patrz tylko, jak to wygląda, czy coś nam się kończy. Na razie nam się nic nie kończy takiego. Więc jest ok, na spokojnie. Możemy tutaj jakoś pracować. Hop. I zarabiać tą kasę. A, dobra, o Jezu, znowu takie te. Proszę. Więc no, zbieramy powoli kaskę, żeby nie było, trzeba tutaj to zbierać. Na razie nic nie robimy się w tym, tym kierunku. Nie ma sensu rozwijać w tamtym kierunku tego sklepu. Tutaj mamy tyle miejsca to jeszcze mamy, że na spokojnie się tutaj pomieścimy z tym wszystkim. Okej, tutaj cukier, o, takie lipne zakupy dziadek zrobił. Mm. No ale dobra. Hop, hop, herbatki widzę, serki. No nie mamy jakichś ciekawych produktów jeszcze, ale już mamy coraz więcej tych produktów, nie? Już mamy też coraz większy zysk. Mamy, więc też jest dobrze. Tylko będziemy musieli pewnie za niedługo coś domówić. Niestety. Hop. Jak co wstawiam, powiedziałbym, no to te herbatki organiczne, one się najszybciej nam skończą, mi się wydaje. No tego jeszcze tu mamy troszeczkę, tych innych rzeczy też troszeczkę jeszcze mamy. Masło ewentualnie, masło jeszcze też. Ale dobra, zobaczymy, jak to tu pójdzie. Okej. sześćset trzydzieści dolarów, może dobijemy do tysiąca. Tego dnia nawet. To byłoby fajnie. Ale dobra. No nie przy takich zakupach. Kolego, większe zakupy się robi u nas na sklepie. Mamy bardzo dobry asortyment. Mamy herbatki, mamy makaron, płatki, mleko, ryż, cukier, sól, wodę i tyle siera mamy. Mamy jogurty. O, zielone jogurty znowu mi się kończą. One naprawdę nam schodzą te zielone jogurty.
W dużych ilościach one schodzą. Widzę. Chyba je lubią ci ludzie, te zielone jogurty. Ale dobra. Okej. Hopsa. Kolejny zadowolony klient. My tutaj robimy dalej. Hop. No tutaj troszeczkę mniejsze zakupy, ale powyżej dziesięciu. To jest, to jest zadowalające. Nie wiem, na co, na co by zbierać można by było. Najbardziej bym chyba chciał mieć tą kasę samoobsługową powoli. Tylko że taka kasa samoobsługowa to ona kosztuje dwa i pół tysiąca. Nas na to nie stać. <laughs> Taka prawda w tym momencie. I zanim my na to zbieramy, to troszeczkę minie mi się wydaje. Ale no chciałbym jednak mieć tą kasę samoobsługową. Jako taki cel, by troszeczkę sobie ułatwić tutaj na sklepie. By mieć tego mniej do roboty niż tak jak jest obecnie, bo oni by wychodzili do tej kasy samoobsługowej. Pewnie część wychodziła. Ja bym wtedy zamknął kasę i by wszyscy musieli iść do samoobsługi. Kurde. Jakiś, jaki, jaki pomysł genialny. Tutaj dziewięć pięćdziesiąt, proszę. Kolejna pani. Hop, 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 hop. dwadzieścia cztery dolary, super. Ale to, to nie super taka reszta. No dobra. Jak to tu wygląda? Czegoś nam powoli brakuje. No herbatki nam się kończą, dziwo widzę. Powoli zielona, zielona mięta nam się kończy też. Też to mi się nie podoba, ale tutaj jest ok. Na lodówkach jest ok, gorzej jest tutaj. Będzie trzeba tutaj z tym pomyśleć za niedługo nad jakimiś zakupami, żeby dokupić te produkty. Kurde. A mi kasa szkoda. Nie no, my naprawdę zabijemy poziom piąty. Za szybko to idzie. Za szybko. Znowu zielone jogurty, widzę, oni naprawdę je uwielbiają. Zielone jogurty są najpopularniejszym produktem u nas na sklepie. I znowu zielony jogurt. Naprawdę, co nie ma do tych zielonych jogurtów? No dobra. Okej, kolejny klient. No i co musimy? No musimy to kupić. No to musimy. No i zielone jogurty. <laughs> Więc stracimy trochę pięknej kasy, której mieliśmy dużo. No dobra. Mm. Jogurt. Hop, hop. Hop, hop. No, duże te zakupy. pięćset dolarów. Zapłacimy.
Ale dobra. Poziom piąty już mamy. A ja kurde nie mam kasy, nie? No zajebiście. Tak powiem. Zajebiście tutaj to mamy. Zamawianie kup. Tak jesteśmy na plus, o tak powiem. I tak na plus jesteśmy. Końcowo. W tym momencie. Proszę mi tu kurde nie blokować. No dobra, muszę obsłużyć tego pana. Bo już tu przyszedł, już tu czeka. Hop, dwadzieścia cztery dolary. Dziękuję. No prawie dwadzieścia pięć. Trzeba tutaj się odbić teraz. Mięta pieprzowa. Hopsa. No i pa... No nie, no nie, dwie, dwie tam zostaną. No dobra, się mówi. No i mamy więcej klientów. Mamy kolejkę, trzeba ich obsłużyć. Pan to w kasę mi wlazł. Kurde. No dobra, sól. Tutaj znowu to. Okej, dwadzieścia. Nienawidzę cię, kolego. Muszę ci to wydawać teraz tyle. Ale dobra, herbata, parmezan mi się też kończy. Go dużo kupują. Taką dobrą cenę ma, czy co? Dałem wystarczająco wysoką. No ale dobra. Wszyscy go kupują, jak widzę. Hop, dziękuję. Okej, szesnaście trzydzieści. Hop, do widzenia. Hop. I znowu muszę resztę wydawać. Okej. Dobra. To weźmy kolejne produkty. Co tu mamy? Herbatkę cytrynową. Wyłożę, pan poczeka chwilę. Patrz, panu się strasznie śpieszy, to... Przepraszam, ale muszę tutaj wyłożyć herbatkę na półki. Gdyż, acz bowiem, musimy to e, wystawić, bo się skończyło. A pana to nie lubię. Pan zrobił za małe zakupy u nas. Tylko za sześć dolarów. Pan nie jest mile widziany na naszym sklepie już. Kurde. Zielona mięta teraz. No to starczyło. Okej. Kolejne półtora dolara mamy. Tu kolejną herbatkę czarną. Wyłożę ją sobie tutaj. Niech se poczekają chwilę. Na kasie nic się nie stanie. No, no co za gościu mi już trzeci raz zablokował.
Tutaj na kasie. Nie blokuję. Dobra, dzień dobry. Już, jest, już wróciłem, hop, hop, trzy dolary. Proszę. Herbata, mozzarella, tutaj, tutaj takie zakupki. Dziękuję. Za zakupy w naszym sklepie. Nie mamy zbyt wiele produktów, ale mamy bardzo fajne produkty. Za to mamy coraz więcej tych produktów, o tak powiem. Coraz więcej tego mam, będziemy coraz lepsi. Będziemy mieli tego coraz więcej, będziemy mogli się chwalić, że tego dużo mamy. I tyle. Dziękujemy za zakupy. Hop, hop, widzę, to znowu kupują jogurt. To dziewiętnaście, hop. Hop, dziękuję. Znowu te ziółka, oni kupują. Lubią te ziółka ci ludzie. Dobra, weźmy tego tableta. Czy czegoś tu? To muszę domówić. A tutaj coś? Chyba nie. Nie ma nic takiego krytycznego. Jest tylko tą w sumie walerianę kupię. Ona też nam się skończyła. Dosyć szybko. Czegoś nie spodziewałem, że ona tak szybko zejdzie ze sklepu. Ale też już zeszła. W sumie, więc okej. O, półtora dolara kolejne dla mnie. Z powrotem. Dzień dobry. Serki, dobra. Zatłukę, zatłukę za takie kupowanie, naprawdę. No dobra. Hop, hop, hop. Dziękuję. Hop, hop, hop. Małe zakupy troszeczkę pani tu zrobiła u nas. Takie małe, lipne, to pan to w ogóle malutko kupił. No dobra, mamy te osiemset dolarów chyba będziemy mieli pod koniec, więc tak jesteśmy na plus. Punktu nie wydam na nic w tym momencie, bo nie chcę ryzykować, bo nie będę mieć kasy, by kupić te rzeczy, będę musiał kupić półkę, regał znaczy się kolejny i w sumie mnie na to nie stać zbytnio w tym momencie. I to jest ostatni klient w tym momencie. Płaci kartą. Okej. Jak to tu wygląda? No kończy nam się zielona herbata. Tutaj jeszcze jest ok stosunkowo. No mogę podokładać sobie tu, co mam tutaj. Na półkach. W jakimś magazynie. Hop. Co mam, więc to podokładamy.
Hopsa. Co ja tu jeszcze mam? Makaron. Też dołożę. Hop. Bo nie mam. Też go dołożymy. Hop. Kolejne półtora dolara dostajemy z powrotem. E, co tu jeszcze mamy? Tą herbatkę. Mamy ten jogurt waniliowy. Okej, widzę, że nadal nie wykupili. Czy tą herbatkę wykupili? O, super. Miętę wieprzową wykupili. Już. Więc też mogę to wyrzucić. Ok. I możemy zamknąć nasz supermarket. Hopsa. Koniec dnia roboczego, czwarty dzień za nami. E, plus pięćset siedemdziesiąt dziewięć dolarów, więc jest fajnie. Dochód tysiąc dwieście trzydzieści, jest jeszcze w ogóle fajnie. Jesteśmy na duży plus już powoli. No ale cóż, mamy nawet achievement. E, Okej. No ale cóż, myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, suba. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Na razie.